Cześć, ja mam na imię Ula i dziś opowiem Wam, w jaki sposób zrobić brelok z żywicy z użyciem sypkich, kolorowych pigmentów. Zapraszam. Po pierwsze, będzie nam potrzebna żywica epoksydowa dwuskładnikowa. Po drugie, drugim najważniejszym elementem są pigmenty sypkie i tutaj wybrałam takie cztery kolorki. Zaraz sobie o nich powiemy coś więcej. Formy silikonowe. Tutaj wybrałam takie hologramowe koniczynki, a oprócz tego buldoga francuskiego oraz kociaka. I teraz przystępujemy sobie do mieszania żywicy naszej z pigmentami. Oczywiście żywicę wcześniej mieszamy z utwardzaczem i uzyskujemy taką jednolitą, przejrzystą konsystencję. I wtedy dopiero sobie rozkładamy tą żywicę na różne pojemniczki i w każdym pojemniku oddzielnie mieszamy sobie żywicę z danym pigmentem. Mój pierwszy pigment to pigment turkusowy, drugi z kolei to jest taki baby blue, czyli taki jasno, bardzo jasno niebieski. Wszystkie te pigmenty mają delikatną domieszkę brokatu. Jeżeli to Wam przeszkadza, możecie wybrać oczywiście jakieś inne pigmenty, które tego brokatu będą pozbawione. I tutaj istotne jest, żeby wymieszać wszystkie te właśnie sypkie pigmenty z żywicą, żeby to nabrało właśnie płynnego charakteru. Mój trzeci kolorek to właśnie taki ciemno-niebieskawy, ponieważ będę chciała uzyskać z tych wszystkich kolorów efekt troszkę takiej właśnie wody tropikalnej, takiej przechodzącej od jasnego do ciemnego niebieskiego. I tutaj dokładnie sobie wymieszałam. I mój kolejny kolorek to będzie biała. Biała perła. No i tutaj już sobie wsypujemy do pojemniczka, no i mieszamy. Z tego, co widzę, no to ta moja biała perła, no to chyba najbardziej jest nabrokatowana, że tak powiem. I teraz ja przystępuję sobie do zakrapiania mojej formy silikonowej, jednej, drugiej, trzeciej i czwartej. E, po kolei właśnie pigmentami. Ja to robię w taki sposób, żeby te pigmenty ostatecznie jakoś tak fajnie się połączyły, więc to nie może być takie, wiecie, nalewanie na szybko, tylko ja to robię właśnie w taki sposób.
Oczywiście to trwa troszkę dłużej niż zwykle, to barwienie żywicy, no ale można się troszkę pobawić, żeby uzyskać jakiś ciekawy efekt. Jeżeli chodzi o kolejność dodawania tych pigmentów, kolorów, to ona jest raczej dowolna. Nie zauważyłam, żeby tu były jakieś różnice. Jeżeli dodam najpierw białą, to więcej będzie białego, czy najpierw ciemną, to więcej ciemnego później się wydobędzie. Nie ma tutaj aż tak znacznej różnicy. Widzicie, no i już zaczyna nam się coś tam tworzyć interesującego. Oczywiście em, ten pigment po zalaniu będzie się jeszcze ze sobą mieszał, także ostateczny efekt tak naprawdę poznamy no, na drugi dzień. Tutaj jeszcze sobie uzupełniam w tych miejscach, w których nie ma pigmentu. O, i tutaj już widzicie, że na drugi dzień wygląda to w taki sposób, czyli troszkę inaczej niż jak kończyliśmy dzień wcześniej, bo pigmenty się całkiem ze sobą zmieszały i tego białego, no on nam troszkę tutaj zniknął, prawda? Ale biały też służy do tego, żeby te, te pigmenty właśnie po zmieszaniu nie były aż takie ciemne, żeby ten biały jednak troszkę nam wszystko rozjaśniał. No i drugą warstwę już sobie tutaj zalałam. Ja zwykle wyjmuję mm, żywicę z formy po około dwóch dniach, y, żeby żywica mi fajnie zastygła. Proszę, tutaj już widzicie drugą warstwę, troszkę zalewam oczywiście z górką, żeby nie było żadnych wgłębień. O, w międzyczasie zrobiłam sobie też naszyjniki właśnie w takim stylu, a co tam? I tutaj widzicie, że dwa dni później już sobie wyjmuję nasze breloczki. Oczywiście, jeżeli jesteście ciekawi w ogóle pracą z żywicą, to zapraszam na inne filmy na moim kanale. Tam zobaczycie, w jaki sposób zrobić breloki z, ze zdjęciem na przykład, w jaki sposób zrobić brelok z tuszem alkoholowym. Jest o biżuterii z kwiatami, biżuterii z kamieniami, biżuterii z muszelkami. Są filmy, w jaki sposób zrobić zakładki. Także jeżeli Was to interesuje, jeżeli na co dzień chcielibyście się tym zająć, to oczywiście Was serdecznie zapraszam. Czy każdy może pracować z żywicą? Bo niekiedy dostaję takie propozycje od pań z przedszkola na przykład, żebym poprowadziła zajęcia dla dzieci. No niestety dzieci nie mogą pracować z żywicą, przynajmniej no nie jest to zalecane ze względów zdrowotnych, ponieważ żywica wydziela toksyczne opary, trzeba pracować w masce, w rękawiczkach, w dobrze wentylowanym pomieszczeniu. Najlepiej mieć oddzielne pomieszczenie, żeby nie truć po prostu innych, innych mieszkańców.
Ja na początku byłam troszkę nieświadoma, bo pracowałam z żywicą bez maski. No i konsekwencje były takie, że mnie strasznie bolała głowa i bardzo często, także no nie zalecam <laughs> takiego postępowania. Ja zaczynałam pracę z żywicą kilka dobrych lat temu, także wtedy nie było takiej też wiedzy na ten temat i mało było w ogóle materiałów w języku polskim. A wracając do naszych breloków, tutaj możecie zobaczyć z jednej i z drugiej strony, w jaki sposób właśnie wyglądają moje breloki. No i to jest właśnie fajne w tych brelokach, że jest to brelok dwustronny, że z jednej strony wygląda fajnie, jak i z drugiej. I Wy możecie sobie wybrać tak <laughs> naprawdę, która strona jest prawa, która lewa. Mi, że tak powiem, no ciężko jest wybrać w tym momencie. Tutaj oczywiście muszę sobie odciąć te elementy, które mi tutaj e, się przypadkowo zalały. E, można sobie dzięki szczypcom spokojnie z tym poradzić. Oczywiście nie zawsze będziemy musieli to robić, ale w tym przypadku akurat mi się troszkę nadprogramowo tej żywicy rozlało, więc muszę tutaj wszystko sobie ładnie poucinać. Co będziemy robić w dalszej kolejności? Oczywiście musimy sobie zeszlifować brzegi. No to jest troszkę dłuższy proces, jednak no tutaj pokazałam Wam to w bardzo szybkim tempie i, i tak naprawdę, że tak powiem, poza kulisami to, to sobie już dokończyłam, no bo ten filmik też nie może trwać nie wiadomo ile, więc Wam po prostu tylko tak pokazałam z grubsza, że, że sobie tutaj szlifuję. Będziemy potrzebować oczywiście jeszcze bazy takiej ze stali nierdzewnej, bazy do breloków. I to będą takie kółeczka montażowe, jak największe. Potrzebować też będziemy szczypców do zaciskania oczywiście tych kółeczek, no bo to no, rękami tego nie zrobimy i w żaden inny sposób. Także to jest też taka rzecz niezbędna. Tutaj akurat w formach mieliśmy te dziurki, więc nie musimy ich yy, wiercić. Zakładanie tych metalowych elementów jest naprawdę bardzo proste, nie trzeba jakichś specjalistycznych umiejętności. Jest to bardziej kwestia wprawy, po prostu, że ktoś będzie szybciej to robił. Co jeszcze można zatapiać w żywicy, tak oprócz tych pigmentów sypkich? Pokazywałam Wam już na wcześniejszych filmach, że można zatapiać zdjęcia, można zatapiać rośliny, tusz alkoholowy, kamienie, muszle. Ostatnio miałam takie zlecenie na zatopienie sierści włosów konia.
I też bardzo fajnie to wyszło, też można takie coś zatopić. Można zatapiać brokat, jakieś drobne owady, motylki. No co kto lubi, co się komu podoba, ogranicza nas tylko wyobraźnia. Więc korzystajcie ze swoich pomysłów, realizujcie jakieś swoje wizje nowe, bo im coś będzie oryginalniejsze, tym lepiej. Pamiętajcie, że praca z żywicą to jest praca twórcza, a nie praca odtwórcza. Ma cieszyć, ma bawić, ma pokazywać coś nowego. Naprawdę żywica daje bardzo dużo możliwości i warto z nich jak najbardziej skorzystać. Także dziękuję Wam dzisiaj za ten filmik i zapraszam Was na kolejne, które niebawem powstaną. I do zobaczenia. Trzymajcie się cieplutko. Aha, i nie zapomnijcie dać lajka, suba albo komentarz. <laughs> Cześć!